Szanowni Państwo, bardzo, bardzo dziękuję za powierzenie tego tematu. Zacznę od chyba oczywistej w naszym gronie oczywistego stwierdzenia, że rodzice różnią się w podejściu do szczepień. Jest to swego rodzaju kontinuum. Jedna skrajność to będą osoby, które same chcą, żeby dzieci zaszczepić i tutaj nie ma żadnego problemu. I podobnie chyba możemy postawić krzyżyk na osobach, które są fanatycznymi przeciwnikami szczepień, bo do nich żadne argumenty nie dotrą. Proszę Państwa, ja sam mam takich pacjentów, którzy zachorowali na COVID albo ktoś z rodziny umarł, a oni to wypierają, że to na pewno nie był COVID, a badanie niczego nie dowodzi, bo przecież wszyscy wiemy, że wyniki różne przychodzą. W związku z czym jak ktoś nie wierzy w COVID albo nie chce się zaszczepić, to na niego nie ma sposobu. Natomiast ta cała grupa pomiędzy to jest właśnie cel naszych działań, bo to są ludzie, którzy po prostu mają wątpliwości, co jest całkowicie zrozumiałe, którzy się na sprawie nie znają i chcą wiedzieć więcej, żeby podjąć decyzję, przynajmniej może nie tyle świadomą, co w przekonaniu, że słuszną w ich przekonaniu. I tu do tych dotrzeć możemy jak najbardziej. I proszę Państwa, jak ocenić, z kim mamy do czynienia? To jest bardzo proste. Zapytamy po prostu, co Państwo sądzicie na temat szczepień, albo co Was powstrzymuje przed szczepieniem dziecka. I pacjenci nam powiedzą, no bo dlaczegoż mieliby nie powiedzieć, że boją się na przykład działań niepożądanych albo słyszeli o przypadku, że po szczepieniu ktoś umarł, co nieraz się, prawda, słyszy i jak najbardziej takie przypadki miały miejsce, bo przypomnę, że to byłoby zbyt piękne, gdyby po szczepieniu zyskiwać nieśmiertelność, zwłaszcza dotyczy to osób starszych i schorowanych.
Czyli zadając pytanie Erneście, nie dlaczego się pan nie chce szczepić, tylko co się stało, że się pan nie chce szczepić.
Nie, tylko co powstrzymuje, tak? Co powstrzymuje, albo co Państwa powstrzymało do tej pory, prawda? Bo takim częstym też odpowiedzią, którą ja słyszę, to jest to błędne przeciwwskazania i to najczęściej ze strony specjalistów.
Tak jest.
No powiedzmy sobie w naszym gronie szczerze. Onkolodzy, neurolodzy dziecięcy widzą mnóstwo przeciwwskazań tam, gdzie my widzimy wskazania, czyli każdą chorobę przewlekłą mówi, na przykład, no ja sam znam takie cytaty, to takie chore dziecko chcecie Państwo szczepić? No to przecież wiadomo, jak rodzice na to zareagują, zwłaszcza że jasno sobie powiedzmy, że autorytet lekarza specjalisty, który leczy chorobę przewlekłą od lat, jest większy niż nasz, którzy powiedzmy zajmujemy się tylko kwestią szczepień. Czyli pierwsza rzecz, ustalmy, z kim mamy do czynienia. Druga rzecz to uświadommy, że wybijmy może rodziców z takiego samozadowolenia, bo odnoszę wrażenie, że rodzice są zadowoleni, bo mówią tak, nie zaszczepimy, unikamy nopów, jesteśmy happy, czyli oznacza to, unikamy niebezpieczeństwa, uratowaliśmy dziecko od zagrożenia w postaci szczepienia. I tutaj trzeba jasno powiedzieć, że to uratowanie od szczepienia w cudzysłowie równa się ni mniej, ni więcej, tylko narażeniu na ryzyko choroby. I Dochodzimy do tego, żeby po prostu ryzyko szczepienia, które oczywiście, że jest, ale jest małe, dlatego że jak już moi poprzednicy to jasno powiedzieli, ryzyko poważnych NOP-ów, bo te się liczą, nie liczy się przecież to, że ktoś będzie miał gorączkę, czy będzie go bolała ręka, bo to przejdzie w 1-2 dni, jakiż to problem. To jest normalny, związany z mechanizmem działania samego szczepienia odczyn ze strony odporności wrodzonej. Natomiast to ryzyko trzeba odnieść do ryzyka związanego z chorobą, a obecna sytuacja epidemiczna jest nieciekawa i ja to mówię może bardzo kolokwialnie i mało medycznie, że dziecko się pod stół czy do szafy nie schowa przed COVID-em i to, że dziecko ma przewlekłą chorobę, to COVID go z tego powodu nie zwolni z zachorowania. Także trzeba rodzicom uświadomić, że trafne decyzje podejmuje się wtedy, kiedy się obiektywnie oszacuje ryzyko zarówno wystąpienia NOP-ów w tym indywidualnym przypadku, jak i ryzyko choroby i jej powikłań. I bardziej jest to wybór między czarnym i białym, już pozwalam nawet na tego typu porównania, jak między odcieniami szarości, ale zdecydowanie bezpieczniejsze jest na tym tle szczepienie. Poproszę dalej. Kolejną sprawą to jest to, że szczepienia są bardzo bezpieczne. Zarzutem, który często się słyszy, to jest to, że to są szczepienia eksperymentalne, że to eksperyment się prowadzi. No w pewnym sensie całe nasze życie jest eksperymentem, bo nie wiemy, co nas czeka jutro, ale to słowo klucz no, tak naprawdę nic nie znaczy. Już wspomniał przede mną, wspomnieli koledzy, że szczepienia przeciwko COVID zostały chyba najbardziej przebadane ze wszystkich do tej pory. Mam nadzieję, że nie mylę się, 4 miliardy dawek szczepionki podano Pfizera, czy jakoś tak podobnie, w każdym razie to są to liczby niesamowite. I jest to wszystko monitorowane. Podam przykład Stanów Zjednoczonych, gdzie funkcjonują niezależnie 4 systemy monitorowania bezpieczeństwa, od tego V-Safe, gdzie przychodzi SMS na smartfon dziecka i dziecko musi odpowiedzieć na pytanie, jak się czuje i tak dalej, poprzez system zgłoszeń konsumenckich VAERS, czyli że każdy może zgłosić działanie niepożądane, poprzez mniejsze projekty, ale również działające. Także tutaj monitorowanie bezpieczeństwa jest wyjątkowo ścisłe, bym powiedział. I z tego monitorowania wynika, że nic takiego się nie stało. Kolejnym argumentem, zarzutem, który się słyszy, to jest to, że te szczepionki powstały bardzo szybko, za szybko w domyśle, tak chałupniczo wyprodukowane, taki prowizorka, prawda, w domyśle. I tutaj jasno trzeba powiedzieć, że opracowanie szczepionki wymagało dwóch składowych. Po pierwsze odpowiedniego antygenu, po drugie platformy technologicznej. To, że te szczepionki przeciwko COVID tak szybko udało się zrealizować, odsyłam do artykułu pana profesora Fauci. Zwróćcie uwagę, że zdjęcie też nie dał z wczoraj. Widocznie nawet taki ważny człowiek nie jest wolny od odrobiny powiedzmy, chęci do lepszego wizerunku, opisał, że tak naprawdę szczepionki przeciwko COVID są owocem 20 lat prac. To, że próbowano opracować szczepionki przeciwko HIV, co prawda nie udało się, no ale prace zostały wykonane. Później szczepienie przeciwko RSV, gdzie udało się ustalić i ustabilizować konformację, powiedzmy, tego antygenu powierzchniowego. Poprzez MERS, gdzie już prace były bardzo zaawansowane, a jest to wirus, przypomnę, pokrewny SARS-CoV-2. To była jedna kwestia. Druga kwestia platform technologicznych. To też szczepionki mRNA, jeśli o nich mowa w kontekście dzieci, od 20 lat są opracowane. To nie jest nic zupełnie nowego i te etapy są dokładnie opisane w historii, którą w artykule, który przytaczam i do niego odsyłam z 9 kwietnia ubiegłego roku, gdzie jest to w sposób bardzo interesujący i jednocześnie szczegółowo opisane. Proszę, proszę dalej. No i właśnie, proszę Państwa, to jest wyścig. Jasno powiedzmy, że to jest wyścig. Wirus mutuje, my przez powszechne szczepienia wywieramy presję selekcyjną. Mutacje są z definicji nieprzewidywalne, bo są losowe. Natomiast w tej chwili możemy zaoferować ten wyścig i sądząc po informacjach, które przekazały nam koleżanki dotyczące skuteczności, to nie jest, jest to wyścig całkiem, powiedzmy, wyrównany, dlatego że, ja przypomnę, 3 dawki szczepionki albo szczepiony ozdrowieniec ma całkiem przyzwoitą odporność nawet w stosunku do nowego wariantu Omikron i tego się trzymajmy.
Oczywiście, dziękuję bardzo, panie profesorze. No bo właśnie ciągle się podkreśla, że wirusy się cały czas zmieniają, a przecież my się też cały czas zmieniamy. Ci, co mieli umrzeć, jak nie było szczepionki, już umarli. Ci, co chcieli umrzeć, umierają teraz w epoce szczepień, ale ci, co mają rozsądek, przeżyją, prawda? Niektórzy też bez rozsądku przeżyją, bo będą mieli szczęście i to też jest bardzo ważne. Ale proszę państwa, tak, Erneście, proszę.
Jak to pan profesor mówi, to może jedno skojarzenie. Patrzmy na co się dzieje obecnie, trochę szerzej, z punktu widzenia pewnego ewolucyjnego, tak? Ta decyzja o tym, czy zaszczepimy rodzinę, to w pewnym sensie wpływa na nasze możliwości przeżycia. Także pamiętajmy o tym, co powiedział Darwin, tak? Selekcja naturalna jako powiedzmy następstwo przeżycia najsilniejszego. Nie najsilniejszy przeżyje, nie, najlepiej, najbardziej elastyczny, najlepiej przygotowany.
Przystosowany.
Więc o tym proszę pamiętać. Być może nieprzyjęcie tej dawki od razu daje nam, że tak powiem, ustawia nas z tyłu tego wyścigu o przeżycie.
Tak, ten jedna przeszkoda za dużo. Dziękuję bardzo, panie profesorze. I proszę państwa, jeszcze na koniec, ponieważ my zastanawialiśmy się, czy w gronie takich fachowców mamy mówić o zarzutach, powiem, absurdalnych, takich, które nam, wakcynologom się wydaje. Ale myślę, że ludzi, którzy przychodzą, żeby zaszczepić swoje dziecko, trzeba szanować i nawet na ich najdziwne pytania odpowiadać grzecznie. I bardzo proszę panią profesor Ewę Augustynowicz o wyjaśnienie kilku takich najbardziej powszechnych z naszego punktu widzenia dziwnych przekonań odnośnie szczepień.
Dobry wieczór Państwu. My, obserwując komentarze od momentu wprowadzenia szczepień w grupie 5-11, komentarze przede wszystkim rodziców, zorientowaliśmy się w obrębie naszych mediów społecznościowych, zorientowaliśmy się, że właściwie te zastrzeżenia są, znaczy ograniczyć je można do kilku i tutaj chciałam dosłownie cztery takie najczęściej przywoływane mity związane ze szczepieniami właśnie dzieci przywołać. W naszej polskiej przestrzeni mediów społecznościowych chyba najczęściej przywoływanym mitem jest to przypisywanie procedurze szczepienia eksperymentu medycznego. Myślę, że wszyscy powinniśmy pamiętać, że szczepionki są produktami leczniczymi immunologicznymi. One należą do tej kategorii i konsekwentnie podlegają wszystkim tym, muszą być i w czasie opracowania i dopuszczenia do obrotu muszą spełnić te wszystkie wymagania. Generalnie te restrykcje są jeszcze dużo bardziej szczegółowe niż te, którym podlegają leki, więc oczywiście wszystkie wymagane etapy badań i nieklinicznych, i klinicznych. I to, co jest kluczowe, to jest to, że wszystkie jakby wymagania związane z procesem dopuszczenia do obrotu i tymi wymaganymi zaleceniami są szczegółowo opisane w stosownej dyrektywie Parlamentu Europejskiego i Rady Europy. I tutaj podobnie dokładnie opisana jest procedura warunkowego dopuszczenia do obrotu. Generalnie pamiętajmy, że wszystkie, tak jak szczepionki przeciw COVID-19, to właściwie chyba na przestrzeni ostatnich 10 lat wszystkie rejestrowane szczepionki są obecnie dopuszczane do obrotu w tej procedurze centralnej, więc tutaj mówimy o tych właśnie uwarunkowaniach na poziomie europejskim. I w przypadku produktów leczniczych, a więc również szczepionek, tych produktów, które zostały dopuszczone, przebadane i dopuszczone do obrotu i stosowane są zgodnie z zatwierdzoną charakterystyką produktu leczniczego, my nie możemy mówić o eksperymencie medycznym. Kolejny slajd, proszę.
Drugim mitem chyba właśnie bardzo, bardzo powszechnym, szczególnie wśród rodziców małych dzieci, rodziców, którzy zastanawiają się, czy zdecydować się na szczepienie, jest przypisywanie szczepieniom przeciw COVID-19 negatywnego wpływu na płodność. Tutaj my nie znamy takich wiarygodnych argumentów, które by wskazywały choćby potencjalny negatywny wpływ szczepienia na płodność i ostatnio przywoływane są argumenty, które zostały opisane w dwóch najczęściej cytowanych publikacjach, już opublikowanych. Tutaj znamy wyniki badania kohortowego, gdzie oceniono grupę ponad 4000 kobiet, u których obserwowano cykl oraz długość utrzymywania, długość miesiączki. Tutaj z tych badań wynika, że szczepienie związane jest z krótkotrwałym zaburzeniem miesiączkowania, ale to stanowi naturalną reakcję organizmu, który rozwija po prostu odpowiedź odpornościową po szczepieniu. Te zaburzenia mają charakter tymczasowy. Nie jest to dla nas zaskoczeniem, podobne takie zaburzenia występują w przypadku po podaniu innych szczepionek, chociażby po szczepionce przeciw HPV czy WZWB. I dosłownie kilka dni temu opublikowane wyniki badania obserwacyjnego, gdzie badano związek szczepienia przeciw COVID-19 oraz zakażenia z płodnością wśród par próbujących zajść w ciążę. Tutaj to jest ocena badania w grupie ponad 2100 kobiet oraz ich partnerów. Okazało się, że z badań wynika, że szczepienie nie wpływało na płodność żadnego z partnerów, ale u mężczyzn wcześniejsze zakażenie SARS-CoV-2 było związane z okresową odwracalną redukcją płodności, to obserwacja do 60 dni. Kolejny slajd. I też bardzo często przywoływane taka obawa, jakoby szczepienia w ogóle, a w tym szczepienia przeciw COVID-19 wywoływały długoterminowe skutki działania, takie, o których jeszcze nic nie wiemy. Natomiast tutaj warto uporządkować to hasło, to jest właściwie tylko hasło nic nieznaczące, ponieważ te nasze dotychczas, pamiętajmy, że my mamy ogromną wiedzę dotyczącą wszystkich znanych dotychczas szczepionek, różnych rodzajów szczepionek i nie znamy chociażby precedensu występowania długoterminowych działań niepożądanych, występujących na przykład po kilku latach. Ta wiedza na temat działań niepożądanych, które występują po szczepionkach, wskazują, że one dotyczą pierwszych tygodni po szczepieniu, więc te obawy dotyczą i również obawy dotyczące szczepień przeciw COVID-19 są nieuzasadnione. Tutaj jeszcze może warto przywołać poza argumentami już wcześniej omówionymi, związanymi właśnie z prowadzonymi badaniami, z wynikami badań klinicznych bezpieczeństwa i z wynikami badań porejestracyjnych. Tutaj no, warto też w kontekście już konkretnie szczepionki mRNA, no pamiętajmy, że dokładnie znamy jej budowę, wiemy, jak działa i składniki tej szczepionki ulegają, są rozkładane w komórkach osoby zaszczepionej w czasie maksymalnie 72 godzin, więc to o tym powinniśmy pamiętać. Kolejny slajd. I tutaj też no slajd, znaczy to obawa często przywoływana przez rodziców, że no nie mogą zaszczepić dziecka, ponieważ cały czas prowadzone są badania kliniczne. Tutaj już pani profesor Czajka nam ten aspekt w szczegółowy sposób omawiała. Wydaje mi się, że no, warto rodzicowi tłumaczyć, bo to jest zastrzeżenie, które będą Państwo w czasie kwalifikacji do szczepienia często, często słyszeć, że bezwzględnie te parametry, że w czasie procedury dopuszczenia do obrotu no, określone parametry badania klinicznego zostały, badanie kliniczne w ramach określonych parametrów zostało w pewien sposób zakończone, natomiast ono jest kontynuowane w obrębie tych obserwacji, które z oczywistych względów nie mogły być przeprowadzone w ciągu pierwszych 2 miesięcy trwania tego badania, jak chociażby właśnie czas utrzymywania się odporności, czy sens, czy zasadność podawania dawek przypominających. Ale to, co jest ważne, to nie są informacje ukrywane, te informacje są transparentne, dostępne w ogólnie dostępnych bazach danych dotyczących badań klinicznych i wszyscy wiemy, że właśnie te badania wyjściowo zostały zaprojektowane na okres 2 lat i przynajmniej do połowy obecnego roku są w obrębie niektórych parametrów prowadzone. Natomiast jeżeli chodzi o, Państwo będą, znaczy proponuję, że jeżeli będą Państwo słyszeli od swoich pacjentów, rodziców pytania, takie nawet najdziwniejsze dotyczące szczepień, no to warto może odsyłać ich na wiarygodne strony, tutaj do naszych mediów społecznościowych, na Polskiego Towarzystwa Wakcynologii czy zaprzyjaźnionego portalu Szczepienia Info. Dziękuję bardzo.